Tej strony Mister jest dzisiaj ze mną Ultrax oraz nasz budowniczy Flaruś. Jak widzicie, popierdala sobie na skrzydełkach.
Bo budowniczy. Cheatuch.
On może.
Dobra.
To jest architekt numer jeden, który prawdopodobnie dołączy do nas do serii na wersji jeden dwa Terrarii, abyśmy mogli sobie, no jak se kupi, no jak nie, to będzie grał na piracie.
A jak se kupi.
O ile będzie. W każdym bądź razie dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że idziemy zajebać y, ścianę mięcha.
No właśnie.
Co prawda mieliśmy, y, mieliśmy, mieliśmy pozbierać trochę surowców, ale zrobimy to troszkę inaczej.
Wracam.
Także teraz sobie działa też live. Także pozdrawiamy cały live y, i mam nadzieję, że live pozdrawia też nagranie. Na pewno to zrobią, ponieważ y, lubią, lubią pozdrawiać ludzi. A my teraz lecimy wam pokazać jedną rzecz, którą właśnie nasz architekt wybudował dla nas. Nasz nowy dom. Mam nadzieję, że się spodoba. Jest gigantyczny, także musiałbym zmienić widok i rozdzielczość, żeby go pokazać całego.
No.
Także jest tego troszeczkę, jest tego nawet bardzo dużo. Ej, czemu tu nie ma przejścia?
Specjalnie, dobra już. Ej, a, kurwa. O, ścianka jest. O.
No, tylko no jest okej. Także tu mamy pomieszczenia dla N P C-ów. Jeden z większych i po prostu zajebistszych chyba projektów, jakie były. Nie wiem, co to jest. Co to jest, Flarek?
Miała być fontanna, ale nie wyszła.
Wyszedł penis.
<laughs> Wiem.
Ewentualnie twarz creepera. Także jedno z dwóch. A teraz lecimy, lecimy nowym wejściem do piekła.
<laughs> Boję się tego wejścia, bo ono nie było równe do końca, ale dobra.
Także bez... No to przecież masz buty, nie?
No ale nie mam chmurki, ani nic skrzydeł, ani nic.
Ale masz swoje, swojego...
Ej, przyjście beze mnie.
O... No to chodź.
Już lecę, no.
No to leć. Masz skrzydła, to szybciej nas dogonisz. Jeszcze płaczę, że pod niego poszliśmy, bez niego.
Dobra, lecę.
No patrz, i co, przegoniłeś mnie.
<laughs> Spokojnie. <laughs>
A ja se chlupłem. Także to jest...
Robiliśmy jakąś platformę tam do tego, tego momentu, czy tak bardziej spadnę do lawy?
Ee,
Do lawy.
Eee.
nie wiem, w każdym razie przycina mi, jak się doładowuje.
A mi właśnie nie, jak ja się cieszę, że mi teraz nie się... O, dziękuję, Boże, Flarek strzelał i zabił mi szkieleta centralnie.
Widzisz, widzisz, uratował ci życie. Ale tak czy siak później będziemy musieli sobie pozbierać trochę surowców, bo inaczej będzie problem, a będą nam potrzebne i to bardzo.
Dobra.
Jak widzicie, świecą się tu żółte pochodnie, ponieważ Flarek akurat takowych używał do budowy, więc takie nam też dał do rozświetlania. Murzynku, musimy tutaj pobudować platformę. Stanowczo.
Ja mam bardzo dużo drewna.
Cokolwiek. To ja lecę w prawo.
To idę do góry.
A po co do góry?
<laughs> Bo ja nie mam gdzie już iść.
No to możesz mi pomóc, na przykład nie bronić, bo Flarek sobie sam poradzi, bo ma mocniejszą postać.
No to to.
Ale ja nie mam itemów założonych.
A to, to się wylogujesz.
O kurwa. Aaaa!
Może się nie może wylogować w ostatniej chwili.
Nie, spokojnie, ja mam tutaj przy sobie wszystko.
Murzyn? Aha, dobra, ty miałeś tam dzidę, okej.
No. No właśnie.
Ale miejmy nadzieję, że pokonamy w miarę szybko tą kurwa zakichaną ścianę. Yy, czekaj, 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 czekaj. Ja tu zrobię jedną rzecz. Tak i... Czekaj, odsuń się. O tak.
Leci! Andrzej.
Jaki Andrzej.
Tu. Gdzieś tu jest. O, o, o.
Heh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 e.
Jak wyścigi, tak? To zrobi więcej.
Tak.
<laughs>
Zaraz ty będziesz kopał, ponieważ będziemy mieć przed sobą tunel taki, znaczy tunel. No.
O!
Murzyn, miałeś nas bronić, co ty robisz? E, tylko...
Bronie.
Stawiaj to.
Mm, czekaj, może tą lawę tylko stąd zlejemy. Co? Dziękuję. Siesiąkło, a tu teraz przyleciał koleś z lalką i zabiliśmy go i wpadł do lawy. Chyba bym zwątpił całkowicie. I co? I co, ciulu? A go kurna dirildosem potraktował w oko. Murzyn, co się z tobą stało?
Co?
Zamilkłeś, jak nie ty.
Bo <laughs> zabijam, a ty gadasz.
Oż!
A!
Kurwa.
O, myślę, że zginiesz.
No już na pewno. tysiąc pięćset, sto dziewięćset. <clears throat>
To taki mechanizm, tak? Jeden kopie, drugi skleja, a trzeci broni.
To, to jest po prostu najlepsze, co moglibyśmy teraz zrobić.
No tak mam.
Ty masz szybkie kopanie, ja mam szybkie budowanie, a Murzyn tylko potrafi zabijać.
No.
No z tym budow...
Czekaj, mam pomysł.
No.
<laughs>
<laughs>
Ups. To był punkt kontrolny, taki pit stop.
A jednym chyba starczy tego, czy nie?
Co ty?
No jak jeszcze ty...
Przy nas? Nie ma szans.
Ale przy lewej stronie przecież zawsze zaczynaliśmy, to tam lepiej jest, bo tam jest taka dosyć prosta droga, a później ten dopiero spadł w dół i byłaby ta dalej platforma.
Dobra, to chodźcie tam. O Boże, jak miło jest teraz biegać w grze.
<laughs>
Nie strzelaj, bo muszę widzieć, jak muszę oświetlić.
Przegonię flarka, przegonię go!
E, chwila.
Nie! <laughs> Aha, koniec, dobra.
Mhm.
A tutaj nie powinna być jakaś platforma też? Bo była, ale pod naszym domem, o kurwa.
No, a to jest trochę dalej od domu.
Mm, trochę tak osiemset kratek.
Taka ci wchodzi.
Flarek, co mi się... A, dobra, możesz się powcinać. Nie mam już bloków do budowy.
Taka wchodzi, taka wchodzi.
<laughs> Kiedy jesteś głupi, murzyn. Kolej z lalką!
Zabij!
Kolej z lalką! Żartuję. O Boże, ale miałem ścinę. Spadłem, nie wiem, do dwudziestu F P S ów chyba.
What? Tu jest!
E, tak, to jest nasza droga. Mhm. Nara, murzyn. Pa. Było miło. Pa.
Szybko zalep to!
Żyję!
<laughs> Masz jaki chuj.
<laughs>
Jakie kutasy?
No i co? No i co, murzynku? Nie, dobra, chodźcie to kurwa robić, bo nie zrobimy dzisiaj w ogóle tej ściany. Pany, rozpędzać się, bo ja biegnę do samego końca i wrzucam tam lalkę. Flarek, ty nam pomożesz.
Czy wiecie, że wy atakujecie? Ja nic nie ruszam.
Jak to nie?
No nie.
Byłeś przy budowaniu, teraz musisz pomóc przy zabijaniu.
<laughs> A co, nie dasz sobie rady?
I...
Nie.
Ła, no i fajnie, dostałem jeszcze tym od demona i mam sześćdziesiąt sześć życia.
Dobra.
Wy się bawicie na razie z tym. <laughs>
Murzyn, trzymaj.
No ja mam właśnie, tylko że chodzi o to, że no zanim mi się to naładuje do końca, to...
No to nie masz heal potion?
Mam, ale dopiero mam dwieście dwadzieścia cztery.
No ja sobie podładowałem, mam trzysta pięćdziesiąt osiem. Boże, jak się fajnie tak szybko biega. To jest najlepszy wynalazek w Terrarii i chyba ogólnie. Ej, wróć. To, to, to. Jedź pociągu.
Y, do góry.
Jedź na giveaway z, z tego, zbanujcie tego matoła.
Ban him.
Czego?
Tego, co mi spami, kurwa, tutaj na live'ie.
Oj.
Wszyscy robią te giveawaye, rozdają, kurna, gift kody i trzy czwarte graczy dalej nie ma, kurna, tego. E, Minecrafta Premium. Już mogę?
<laughs> Stary, ja mam, ja mam. <laughs>
I bardzo dobrze.
Też mam. Mogę rzucić.
Żebym jeszcze... Dobra, wrzucaj.
Czekaj. Nie!
Jakie nie?
Mister, kurwa, na niebiesko ciągle.
Nie, dobra, Flarek może jednak nie zabijaj tu jeszcze tego, bo to czuję, że zginie to tu. Ej, dobra, osiem tysięcy ma. Auć, auć, auć.
Mister na końcu, nie, to mam długie. <laughs> Ja chcę zebrać.
Co chcesz zebrać? Ja tu czekam, aż mi się mana... No co za kurwa ciule. Ja tu czekam, aż mi się mana naładuje, a ci taki syf robią.
Szybko już.
Patrz, krzyż powstał, kurwa, ej, mister.
Mm. Iron. Torn. Dobra.
Dobra, poradzicie już sobie.
A jak nie?
Boże.
Ej, chuju wredny!
Niszcz! Zabij gnoja teraz za to! Aha, no i gdzie to jest? A tu.
Co za chuj.
<laughs>
Nie odzywam się, on znowu to kurwa wszystko zebrał. Chuja zrobił i kurna o. Pff.
Ja uciekam do domu!
Nie, nie odzywaj się do mnie, Murzyn. Nie odzywaj się. Nie odzywaj się.
Masz!
Nie odzywaj się. Zaraz się w dupę pocałuj.
Jedynie co mogę ci dać z tego... A nie, nie dam. Ale nic konkr- konkretnego nie dostałem, tak czy inaczej. Oprócz tylko tego Strong P W H, no.
Tak, P W N Hammer. No, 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 no. W dupę się pocałuj. Idź teraz, psuj korupcję. Właśnie idziemy sprawdzić, jak korupcja tam zniszczyła.
O, fuck, właśnie! Ty, a jak się wdupczyła tam na ten dom?
Nie wiem.
Nie wkurwiaj. Idę szybciej.
No już lepsze oko lata.
No nie wiem, czy takie lepsze.
No mówię, że te ciężkie bardziej takie, no.
Tak, no to nie znaczy, że lepsze.
E, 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 chyba mamy tutaj spokój. Jest spokój, nie ma korupcji.
O, zajebiście.
Pięknie. A zobacz pod domkiem.
No to jeżeli tam nie ma, to znaczy, że nie ma, nie? O, the fuck.
No chodźcie tu.
No przecież idę.
Ten piękny dom. Ach, jestem z niego dumny.
Ja z siebie też.
Murzyn.
<laughs>
Nie, ja nic nie mówię.
Patrz, korupcja, korupcja tutaj się zatrzymała. Nie, nie.
Zrobimy jeszcze jedną ścianę.
Nie, to jest y, hollow.
No.
Ja pierniczę, będzie mieć wszystko tutaj.
Jednorożce.
Ja pierdolę. Może specjalnie będę ci jednorożce wpuszczał do pokoju i statek kosmiczny nawet się pojawił.
No.
Dobra.
Robimy ścianę, a czy ścianę zrobimy też jeszcze raz, jak coś i ten...
Sam se rób.
I wtedy, no dobra, to wtedy my z lepszymi itemami mogę lightowo zrobić.
No po co ci ścianę jeszcze raz robić? Na power kamera drugiego?
No, żeby... No.
Spoko.
Bo wtedy zdropi ci takie tam jak ja mam, nie? Bo mi zdropiło jakiś Ranger Emblem i Bricks, Brisk Source Emblem jakiś tam, no. Jakieś dwa emblematy.
Ej, wy mnie nie, nie mieliście surowców najpierw zebrać przed tym?
No mieliśmy. Ale wyszło inaczej.
<laughs>
<laughs>
Wyszło inaczej, no jak zawsze.
Zabijamy najlepiej te, mm, te latające takie, o fuck. <laughs> Eee, jak one się tam nazywają? No te co wypadają z niego Pixie Dusty. Pixie Dust, Pixie Dust, sama... A jak się w ogóle tego? Bo zapomniałem już jak się zdobywało Excalibura. O, korupcja.
Kraftowało się go.
No.
No.
Chyba ze wszystkich tych, nie? Mm, takich podobnych itemów do Excalibura.
No zaraz wejdę.
Ja idę na dół zobaczyć, yy, co się tam dzieje, jak to wygląda. Boże, ile jest surowców.
Ta. To, z...
Zajebiście.
to chodź Flarek, pomożesz mi w korup... O, shit.
<laughs> O kurwa, ile... Nie, może nie zbieraj tego, nie waż się.
Nie, nie, nie zbieram tego, tej platyny. Nie, ja tu sam zaraz zginę, ale...
Lol.
What the fuck? Dobra, nie, w dupie to mam. Lol. Ale fort! W ostatniej chwili!
Se, se chwili, se chwili.
O nie, jednorożec, kurwa, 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 kurwa.
No to będziecie umierać wszyscy. A ja pewnie tuż po was.
O, sześć H P!
<clears throat> Dobra, lecę na dół zobaczyć, czy tu gdzieś się corruption nie zaczęło pojawiać, ustrojstwo wredne.
sześć. Boże, nie ratuj się.
Widzę jakiegoś dużego Andrzeja, który będzie chciał mnie na pewno zabić.
Jeb! <laughs>
Okej.
O, tu fola dostałem. <laughs> What the fuck?
O Boże, Andrzeje tu lecą, a ja mam jeszcze dwadzieścia sekund kurna powolnego spadania. Dobra, jest piekło.
Fuck.
No, coś w ten deseń.
Ale niedobrze, trochę tak ciężko. To jest...
Nie wa-, ej, nie waż mi się teraz cofać tego.
No co ty, chyba bym Murzyna zabił.
Nie, co ty? Ja ci muszę wysłać tego save'a, mister.
Ale to ja...
A po co? A tak, bo...
No bo przecież to jest na moim, nie? A ty lepiej, żebyś to...
No tak, bo ty tego nie utrzymasz.
No. Nie, ja to utrzymam, tylko chodzi o to, że no widzisz, jak to jest ten z tym. Ja pierdzielę, jaki on jest mocny, ty, ja do niego strzelam i ja mu zabieram tylko jeden H P.
E, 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 kurwa, skrzynia tu wpadła.
Nie tylko. <laughs>
Szlak.
No, w końcu. Nie, nie w końcu! Giń! Albo może szybciej cię, ciebie z tego zabiję? A no jak?
A no jak? A no, że tak.
<laughs>
Szlak! Zasrane nietoperze jeszcze tu.
<laughs> Mister, kurwa, co tam ma?
To jest po prostu jakaś rzeź straszna.
<laughs>
Dobra, robi się dzień, jest fajniej.
O, kamień filozoficzny numer dwa. Potrzebuję.
Właśnie! Szybko!
Co?
Muszę znaleźć smoka i go zabić.
Co?
Mister zebrał tę moją tat-.
Jakiego smoka ty chcesz zabić?
Ej, nie, mister. Patrz na kasę, ile masz.
No, z latających wysp.
No właśnie widzę, że... What the fuck? Co, co za hajs?
<laughs> Tak trochę dużo.
<laughs> No troszeczkę. What the fuck? To jest twój hajs?
No.
<laughs> Okej. Nie, oddać ci go?
Gdzie jest smok?
<laughs>
A po co? Mam jeszcze dziesięć razy tyle.
Okej.
Tylko weź to wyrzuć chociaż, stary, żeby nie było.
No nie, właśnie, właśnie wyrzuciłem.
O, fuck. Me. Jest, przeżyłem.
Już byś chciał, żeby cię wszyscy ruchali.
No.
No. <laughs>
Znaczy ja ich, no.
Cicha nadzieja, kurna. Dobra, ja kończę nagranie, nie wiem jak ty.
No i w następnym odcinku będziemy już, no.
Tak, do następnego odcinka będziemy się już bawić na hardmodzie. E, i mam nadzieję, że jakoś uda się nam przeżyć. Także może nie trwają, bo ukradł
Nie uda.
<laughs>
mi wszystko. Także do zobaczenia i mam nadzieję, że się podoba. Także pa pa!
Pa, pa.